RYOBI posiada w swojej ofercie szereg akumulatorowych kosiarek. Jaką wybrać do Twojego ogrodu? Zaraz Ci pokażę. Są trzy rzeczy, na które musisz zwrócić uwagę przy wyborze kosiarki do Twojego ogrodu. A pierwsza z nich to wielkość ogrodu. Drugą kwestią jest ukształtowanie terenu. I w takich przypadkach napęd ma znaczenie. Ostatnią rzeczą jest topografia Twojego ogrodu. Jeżeli masz dużo drzew i zasadzeń, a masz mały ogród, warto wybrać kosiarkę mniejszą i zwrotniejszą, taka jak ta o szerokości koszenia trzydziestu trzech centymetrów. Jeżeli masz ogród większy, wtedy warto wybrać kosiarkę o szerokości koszenia czterdziestu centymetrów. A przy mikroogródkach do stu metrów kwadratowych idealnym rozwiązaniem będzie nasza kosiarka wielofunkcyjna trzy w jednym. Dzięki niej skosisz trawę, ale również jednym ruchem podkosisz przy Twoich roślinach. W ofercie RYOBI posiadamy kosiarki akumulatorowe do wszystkich wielkości trawników. Począwszy od mikrotrawników do stu metrów kwadratowych, przykładem takiego urządzenia jest kosiarka wielofunkcyjna trzy w jednym o szerokości koszenia trzydziestu centymetrów. Następnie przechodzimy do trawników małych do stu pięćdziesięciu metrów kwadratowych. Idealne kosiarki to do szerokości koszenia trzydziestu trzech centymetrów. Kolejne mamy trawniki średnie do czterystu metrów kwadratowych. Idealne kosiarki to taka jak ta o szerokości koszenia czterdzieści centymetrów. Na sam koniec mówimy o trawnikach dużej powierzchni, sześćset metrów kwadratowych i powyżej. W przypadku takich trawników mówimy o urządzeniach osiemnastowoltowych One Plus, w tym przypadku o szerokości koszenia czterdziestu sześciu centymetrów, jak i również urządzeniach trzydziestosześciowoltowych Max Power, w tym przypadku o szerokości koszenia pięćdziesięciu trzech centymetrów. Niewątpliwą zaletą kosiarek akumulatorowych RYOBI jest ich łatwość i prostota składania oraz możliwość przechowywania w pionie. Przy wyborze kosiarki akumulatorowej bierze pod uwagę to, ile dane urządzenie będzie działać na danym akumulatorze. Dlatego pokrótce przedstawię Ci, ile nasze urządzenia będą działać na akumulatorze pięć amperogodzin. Przy użyciu kosiarki czterdzieści sześć centymetrów wykorzystującą silnik bezszczotkowy możemy skosić około sześciuset metrów kwadratowych. Natomiast przy użyciu akumulatorów trzydziestosześciowoltowych przy kosiarce o szerokości koszenia pięćdziesięciu trzech centymetrów możemy skosić około siedemset dziesięć metrów kwadratowych. Pamiętajcie o najważniejszym. Jeden akumulator pasuje do ponad dwustu urządzeń. Wierzę, że pomogłem Wam wybrać odpowiednią kosiarkę akumulatorową RYOBI. Pamiętajcie o łapkach w górę. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, piszcie śmiało w komentarzach. Bardzo chętnie na nie odpowiemy. Ja tymczasem wracam do koszenia.